A teraz przed państwem wujek Suchar.
Przychodzi mężczyzna do dyrektora cyrku z psem na smyczy i małym pudełkiem w ręku. Twierdzi, że potrafi zaprezentować niesamowity numer, potrzebuje tylko pianina. Przechodzą do pomieszczenia z pianinem. Mężczyzna sadza psa przy instrumencie, a na nim stawia jeża, którego przed chwilą wyjął z pudełka. Pies zaczyna grać, a jeż śpiewa do rytmu. Dyrektor cyrku jest zachwycony. Zatrudniam pana od razu, ale muszę wiedzieć, jak to działa. Tak naprawdę to pies gra i śpiewa, jeż tylko udaje. Przychodzi pijany małżonek do domu. Zdenerwowana żona pyta, będziesz jeszcze pił? Mąż siedzi cicho, więc żona powtarza, będziesz jeszcze pił? Mąż dalej nic. Odpowiedziałbyś w końcu, czy będziesz jeszcze pił? Na co mąż? No dobra, dolej. No więc facet budzi się w południe na potwornym kacu. Patrzy na stole i widzi 4 schłodzone butelki piwa oraz list od żony. List brzmi tak: kochanie, wypoczywaj. Jakbyś czegoś potrzebował, to zadzwoń. Zwolnię się z pracy i przyjadę. Twoja kochająca żona. Facet zdezorientowany pyta syna, co się wczoraj stało, bo nic nie pamięta. Czyżbym wrócił w nocy z kwiatami albo pierścionkiem? Syn odpowiada, przyszedłeś o 5:00 nad ranem kompletnie pijany. Awanturowałeś się, a gdy mama chciała cię rozebrać i ściągnąć spodnie, powiedziałeś, spadaj dziwko, jestem żonaty.